Cześć, zapraszam Cię na przekaz dla zodiakalnych lwów na pierwszą połowę stycznia. Więc jeśli masz ten znak zodiaku lub masz go dużo w kosmogramie, no to tak samo będzie on adekwatny. Dobra, zaczynasz jako cesarz ten nowy rok. Wchodzisz w taką mocną energię. Wchodzisz z taką pompą w ten nowy rok. Więc ja tu widzę takie w ogóle, no takie zaopiekowanie się sobą, takie silne decyzje, takie, że po prostu wiesz, czego chcesz, wiesz, kim jesteś, więc no taką energię. Więc ja tu widzę taki bardzo mocny początek. Zobaczmy, czy coś jeszcze chce wyjść. Kochankowie. No więc wynika to z tego, że ty doskonale właśnie wiesz, czego chcesz i ty za tym idziesz i ty tak stąd są te takie właśnie dobre decyzje i taka pewność, że właśnie ty dbasz o siebie i dajesz sobie właśnie to, czego ty najbardziej potrzebujesz, więc super, bardzo, bardzo fajna energia. Co tam jeszcze chce wyjść? Rycerz buław, więc tak też masz taką przestrzeń do działania, do wypełniania takich jakby swoich takich rzeczy, które sobie założyłeś i chcesz je po prostu zrobić. I ja myślę, że ty właśnie z taką energią wchodzisz, żeby jakby tak jeszcze kontynuować taką pracę nad sobą, bo ja tu widzę dużo w ogóle pracy nad sobą, że to takie silne ugruntowanie w sobie to wynika na pewno z jakiejś pracy nad sobą i ty po prostu bierzesz jeszcze więcej na klatę, że ty jakby z taką świadomością wchodzisz w ten nowy rok, że jeszcze chcesz więcej przerobić, że być może ten ubiegający rok to był właśnie pod znakiem takiej pracy nad sobą i ty chcesz to kontynuować i no, będziesz miał jakby do tego możliwości teraz. Będziesz miał taki moment albo więcej, że ty no jakby jeszcze na pewno się z czegoś tutaj jakby przyjdzie taka sytuacja do ciebie, że ty <laughs> będziesz miał okazję jakby popracować nad sobą, co może być takie dosyć jeszcze no, wymagające, tak? Takie po prostu, że ty być może jeszcze nie wiesz, że to będzie takie trudne, tak? Bo zacząłeś już pracę nad sobą i zobaczyłeś efekty takie pozytywne, że to, co tam przerabiałeś, to faktycznie tak się zadziało. Tak, że to jakby poszło ku takiemu twojemu jeszcze lepszemu samopoczuciu, tak? No i teraz jakby wszechświat to widzi, że ty tak właśnie dobrze sobie radzisz i będzie ci dawał jeszcze więcej takich sytuacji. No i być może będzie ci trudno teraz, jakby coraz wyżej taka poprzeczka jest stawiana. Więc może być ci trudno, ale widzę, że ty po prostu lecisz <laughs> na takiej swojej energii bardzo, bardzo silnej i takiej właśnie nie do zdarcia. Więc mogą być takie wymagające teraz sytuacje w tym nowym roku. Dobra, coś tu jeszcze twoje wewnętrzne dziecko chce coś powiedzieć. Ja myślę, że to w takim jest bardzo pozytywie teraz, że ty bardzo dajesz swojemu wewnętrznemu dziecku właśnie się wygadać i takie tak odpuściłeś już tą przeszłość. Ja myślę, że ty dużo właśnie zrobiłeś i być może to, co teraz, z czym będziesz się jakby jeszcze mierzył, to będzie taka kontynuacja. To jakby być może myślałeś, że to już jest koniec jakiegoś etapu, ale jeszcze coś tu jest do zrobienia. I jeszcze jest coś takiego do odpuszczenia w tej przeszłości. Więc mogą być takie sytuacje związane z twoją przeszłością. Coś ci może się jakby tak odbijać czkawką i musisz tak dać temu po prostu jakby popłynąć, pobyć w tym swoim emocjom musisz dać jakby przeżyć to jeszcze raz i wtedy puścić. I tak bez oceniania to po prostu musi się zadziać i wtedy przyjdzie ta jakby zaliczenie tej lekcji, tak? Bardzo fajna karta jeszcze wypadła. To, że twoje emocje są jakby odpowiedzią na to, z czym ty się zmagasz, że być może nie wiesz, co to jest dokładnie, ale twoje emocje nie kłamią i jakby to jest zawsze informacja dla ciebie, żebyś ty się przyjrzał temu, że nie wiesz, co się z tobą dzieje, ale jakby ciało nie kłamie, więc zwróć się właśnie, tak wejrzyj do swojego ciała właśnie w takim odpoczynku, w takim wyłączeniu trochę umysłu. No i wtedy te odczucia z ciała jakby tak wychodzą na wierzch i one ci pokazują, co tu jest na rzeczy, co tu chce być powiedziane.
Okej, nie musisz tego robić sam, nie musisz być w tym sam, bo ty tak właśnie wchodzisz w takie energię, że to wszystko sam, ale to wcale tak nie jest, że ty możesz się komuś wygadać, ty możesz poprosić właśnie kogoś o pomoc, możesz też skorzystać z terapii, tak? Jakby tutaj jest taka karta, co mówi, że jeśli to jest dla ciebie za trudne albo wydaje się za trudne, to w ogóle nie musisz tego sam robić, tak? Zobaczmy, co tam jeszcze w tych kartach chce zostać powiedziane. Czy coś tu chciało wyjść? O co chodzi z tymi emocjami? Czy może właśnie nie wiesz, skąd się coś bierze, tak? No, jest tutaj taka karta, co mówi o jakichś takich starych, już jakby takich niedziałających schematach, że nabyłeś na przestrzeni lat, być może właśnie w dzieciństwie, takie jakieś programy radzenia sobie z rzeczywistością, z jakimś może toksycznym zachowaniem, które ci już nie służą, bo ty już wyrosłeś z tego, już nie jesteś tym dzieckiem, ale trochę jeszcze wracasz właśnie do tego, jakby tak mentalnie. Mentalnie być może jeszcze trochę jesteś tym dzieckiem, takim być może zastraszonym, takim, które coś przeżywa trudnego, no i musisz tak to przeżyć, tak dać właśnie wyjść tym emocjom, bo jeszcze tutaj coś jest do przeżycia, do przejścia i musisz tak po prostu to wypuścić. Zobaczmy, czy coś jeszcze z tych kart chce wypaść. No chcę. No tak, jakby nie dajesz sobie temu wyjść w ogóle, <laughs> bo jest ta karta w odwrocie, więc tak trochę stopujesz, blokujesz ten przepływ, blokujesz to po prostu takie, boisz się tych takich silnych emocji, na przykład boisz się rozpłakać, boisz się wykrzyczeć coś, być może nie wykrzyczeć, ale ja myślę, że ty się boisz tego smutku, tego, że jak coś zaczniesz wypuszczać, to się nie skończy. Tego się obawiasz. No ale właśnie musisz tak dać temu wyjść, tak właśnie o, ten ogień, to po prostu <laughs> to w jednej chwili on tak spala, nie? Więc ty musisz tak to najlepiej tak wykrzyczeć, tak po prostu wyrzucić tą złość. Oczywiście w jakichś takich bezpiecznych warunkach, a nie odreagowując na kimś albo na czymś. Najlepiej pójść do lasu i wykrzyczeć po prostu. Także tu jest taka duży bagaż emocjonalny w tych kartach.
Zwróć się też o pomoc, bo tutaj była wcześniej karta pomocy. Możesz się zwrócić o pomoc do takich swoich przewodników duchowych. Jeśli wierzysz w Boga, to możesz poprosić Boga. Jeśli po prostu zwracasz się do wszechświata, no to też możesz jakąś intencję tak wypuścić. Jakby nie musisz w ogóle sam tego robić, tak? Więc tutaj jest zwrócenie się ku takim emocjom, które cię spalają od środka, być może. I ty musisz to wypuścić. Też właśnie ta karta ognia, ona o tym mówi, że ten ogień to jest taki właśnie bardzo destrukcyjny, ale trzeba też nad nim umieć zapanować i no jest tutaj jakby jak ty się z tym uporasz, jak ty wyrzucisz to z siebie, to zobaczysz taką dużą moc tego, że to ci tak dużo pokaże. To jakby otworzy przed tobą tak naprawdę drogę do poznania siebie i do poznania takiej być może nawet swojego takiego powołania, takiej ścieżki duszy. Bo to jest taka bardzo mocna karta. Musisz sobie dać czas na to i tak po prostu pobyć w tym. Bo też jest właśnie czwórka kielichów, czyli daj tym emocjom tak ujść, tak? Bo kielichy to są właśnie te emocje i to takie przyjrzenie się tym emocjom, ta taka jakby retrospekcja trochę. Tak musisz się jakby... Ja tu widzę też takie odcięcie się bardzo z tej przeszłości. Musisz tak pokontemplować to swoje dzieciństwo, tą przeszłość, dać temu tak jakby zaistnieć, dać temu się wypłakać i wtedy odpuścić się tak, no, że już to nie ma po prostu nade mną władzy i ja teraz żyję swoje życie, tak przekieruj tą energię po prostu. Czy coś tu jeszcze chce wyjść? Chyba nie. Chyba nie, dobra. Więc na tym zakończę to czytanie. Bardzo Ci dziękuję za to, że wytrwałeś do tego momentu i jeśli Ci się podobało, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, będzie mi bardzo miło. No i widzimy się na następnym czytaniu. Cześć!